Dziękujemy bardzo serdecznie. Zapraszamy na scenę ostatnią osobę, panią Justynę Budzyn, przedstawicielkę Stowarzyszenia Siostra Rzeki.
Und noch die letzte Rednerin, Schwester der, des Flusses.
Dzień dobry, ja jestem przedstawicielką e, sióstr rzek. E, za mną stoją moje siostry rzeki. Jest nam bardzo miło tutaj być. Dziękujemy szczególnie dlatego, że e, zaproszono nas, e, po prostu pozwolono nam zabrać głos, także dziękujemy za ten gest.
Also ich ähm, bin hier nur eine Vertreterin, hinter mir alle anderen Schwesterflüsse. Und äh, ja, wir haben auch die Gelegenheit bekommen, äh, eben äh, Wort zu ergreifen, wofür uns, wofür wir uns bedanken.
E, mamy tutaj e, z okazji otwarcia tego mostu polsko-niemieckiego e, prezent dla e, p-, polskich władz i władz e, niemieckich, dla pana e, Adama Zarzyckiego i ta, dla pana Karstena Birholca. Jeżeli mogłabym, to bardzo bym ich serdecznie zaprosiła tutaj na scenę. Bo co...
Ich möchte jetzt also Herrn Carsten äh, Birkholz und Herrn Adam Zarzycki auf die Bühne bitten. Ich habe zwei Geschenke für die Behörden vorbereitet, die ich gerne überreichen möchte.
E, zrobiłyśmy jako siostry rzeki dla Państwa takie dwie Maryjki odrzańskie, ponieważ na dzień dzisiejszy no rzeka, wiemy jaka jest, rzeka jest martwa, nie ma w niej e, życia. I ja chciałabym z tego miejsca e, podarować je panom obydwum, e, tak, e, żebyście pamiętali o tym, że wy sprawujecie władzę i wy jesteście władni, żeby to nigdy się więcej nie powtórzyło, że wy możecie sprawić, że będzie lepszy monitoring na rzekach, że będą lepsze systemy alarmowania, że zostanie zaprzestana budowa na rzekach, która jest, grozi wzruszeniem na przykład toksycznych osadów, które są na dnie.
Und äh, wir haben deswegen auch zwei solche äh, Jungfrau Maria Abbildungen für die Oder äh, vorbereitet, äh, damit es eben in Erinnerung bleibt, dass sie als äh, auch äh, die Verwalter dieser Gebiete Dafür verantwortlich sind, auch für die Zukunft, dass sowas nie mehr vorkommt, wie die Katastrophe, mit der wir es jetzt zu tun haben, dass es also sie auch Einfluss darauf nehmen, dass äh, eben besseres Monitoring, bessere Überwachung der Wasserqualität äh, besteht, äh, dass äh, der Bau, äh, der hier auch schädlich ist, an der, an der Brücke auch eingestellt wird, dass es auch bessere äh, ja, also Alarmsysteme für die Flüsse gibt und damit eben sich sowas nicht mehr wiederholt.
I żebyście jako rządzący pamiętali, że kapitałem tego miejsca i kapitałem w związku z też ludzi jest właśnie ta rzeka, ta natura i zadbali o rzekę, zaopiekowali się rzeką i zaopiekowali się ludźmi, a nie porzucali ich.
Und deswegen also bekommen Sie das, damit Sie das immer in Erinnerung haben, dass eben Sie auch als Vertreter der Verwaltung hier dafür zuständig sind, sich darum zu kümmern, dass also auch eben dieser Fluss, die Natur hier erhalten wird und dass Sie auch an die Menschen denken, dass das einfach nicht so sich selbst überlassen wird.
O to was bardzo prosimy.
Das ist eine Bitte an Sie.
Dziękujemy.
Hm, vielen Dank.